Cześć! W tym odcinku trafiliśmy do przedszkola Tobiego. Jesteśmy już w piżamce, mamy swoje królicze kapciuszki i spróbujemy uciec. Jesteśmy w, na, w jakiejś sali zabaw. Strzałki nam pokazują, gdzie mamy iść. To tam wskoczmy. O, udało się wskoczyć. Rozumiem, że tutaj musimy przeskoczyć. A, musimy tu kliknąć guzik. Kliknęliśmy guzik. Otworzyły nam się drzwi do szybu wentylacyjnego. Nasza ulubiona zabawa, czyli skradanie się po szybach wentylacyjnych. Wskakujemy do środka. O, taki krótki ten szyb? Nie. Zobaczmy, co to jest na dole. Jesteśmy w kolejnej sali zabaw. Musimy kliknąć znowu guziczek. I otworzyły nam się zapadki. O, kolce. Tego się nie spodziewałem, że tak szybko będziemy musieli biec. O, nie doskoczyliśmy. Skaczemy. Raz, dwa, trzy. Zaraz będziemy na drugiej stronie. Udało się. Druga sala zabaw za nami. Ale tam jest zamknięte? Nie, chyba nam się uda przejść. Puk, puk. Tam jest jakiś bobas. Jeździ na Segwayu. Segway? Tak to się nazywało? Otwierać. U, to jest Tobi. Tobi chyba śpi. I nie, nie, Tobi nie śpi. Zostaw mnie, Tobi. Ale masz lizaczka. Otwórzcie drzwi. Otwórzcie drzwi. Przez chwilę nie mogliśmy otworzyć tych drzwi. Dasz radę. Czekam tu na ciebie. Może będziesz nowym Januszem. Może będziesz nowym Januszem. Chodź, biegnij. Biegnij, bo cię zje. Czego te dzieci chcą zjadać? Ale fajny rysunek. Co to? Konik bujany. Nie da się pobujać? Crazy. Nie da się chyba. Mamy tutaj most zwodzony z pękającymi deskami. To jesteśmy najlepsi. Super. Tym razem kamienie, które będą znikały. Dobrze, że się pojawił nagle. Udało się. Lampkę. Znowu podłoga to lawa.
Skakujemy, kicamy, kicamy i kolejna plansza za nami. Drabinką do szybu wentylacyjnego. Hop, hop, hop. Przechodzimy przez szyb. Ale mamy super piżamkę. Kolejna kratka wentylacyjna do otworzenia. Jesteśmy misiek. Cześć, zostałem misiem. Siedzę sobie w kącie i patrzę się w sufit przez cały dzień. Tada! Było głupie. <laughs> O, tu mamy jakiś... Przyspieszy nas chyba. Tak, przyspiesza nas. Nie, nie. Oj, crazy, skup się. Biegniemy. Ło. Ale jak w momencie jak skaczemy, nas spowalnia. O nie, a byliśmy tak blisko. Już prawie doszliśmy do laserów. Wiatrak, daj nam mocy, daj nam prędkości, żebyśmy to przeszli. Oj, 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 czaszka spadła. Damy radę. Musimy się skupić. Mamy niebieski pokój. O, ktoś już jest tam przed nami. O! Nie wiem, jak to nam się udało, ale najważniejsze, że nam się udało. Przechodzimy przez drzwi. Tak? Ot- otworzyć klamkę. Okej, przechodzimy. Kolejny pokój. Mamy samolociki, mamy znowu piękny rysunek. I nasz miś siedzi i nas obserwuje. Samolot i planety. Uda nam się to przejść. Na pewno. Czy to będzie też się zapadało? Chyba nie. Ledwo, ledwo daliśmy radę. O, tu musimy się powolutku. Tup, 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 tup. Zaraz będziemy na zewnątrz. Musimy uciec z tego przedszkola. Nie. Ale jest wąsko tutaj, żeby przejść. A może spróbujemy to zrobić szybko. Damy radę to zrobić szybko? Daliśmy radę zrobić to szybko. Znowu się pobujamy na koniku. Siedzi krowa na wierzbie i je gruszki. Na dole zaś w koło biega koń. Nagle zatrzymał się i krzyczy do krowy. Eee, krowa, co tam robisz? Ano siedzę sobie i jem gruszki. Ale przecież to jest wierzba. Co z tego? Gruchy mam w kieszeni. To było straszne. <laughs> Przejdźmy dalej. Znowu mamy szyb wentylacyjny. Tutaj biegamy po klocuszkach. Wejdźmy, pokaż nam. O, ten, ten już jest dłuższy. Możemy się przebiec kawałek. O, ale dziura! Ale polecieliśmy daleko. O, mamy tu przyspieszenie, tak?
Lubimy przyspieszenia. O, ale, ale skoku nie mamy za wysokiego. Musimy się skupić. Idziemy jak strzała. Kolejny przeskok. Już jesteśmy na końcu. Meta! Ło, ale poleciała szybko. Po drabince, po drabince. Ale te przedszkola są dziwne w naszych czasach. Czyżby zjeżdżalnia? Zjedziemy? Zjedziesz ze mną? Ziu, ło, ło, ale parkour. To było super. Kolejna drabinka. Mamy tu koleżankę, która też ucieka z przedszkola. Ma dosyć. Tam jest jakiś szyb wentylacyjny. O nie, nie doskoczyliśmy. Nie jest tak łatwo, jakby to się wydawało. Skaczemy, skaczemy. Tak, no. Co jest? Robimy przeskok, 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 przeskok. Super. Kolejna plansza za nami. Zaraz się wydostaniemy z tego przeklętego przedszkola. Ścieki! Dlaczego to są znowu ścieki? I biegu, biegamy po rurkach. Oj, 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 o, o, niechcący, niechcący mi się skoczyło. O, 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 crazy, co to za taki krok był? Magiczne schody. Jak w Hogwarcie. Mogłyby się jeszcze przemieszczać, spadliśmy. Kolejna próba przejścia po schodach. No doskocz tam. Nie bądź taki. Kocie. Pokaż tą zwinność, te kocie ruchy. Znowu spadliśmy. Okazuje się, że schody są naszym największym wyzwaniem, no jak dotychczas. Udało się. Mamy tutaj zabarykadowane drzwi. Ale te myślę, że da się otworzyć. Udało się. Kolejny szyb wentylacyjny i kolejna przechadzka. Zobaczmy, co tutaj mamy. Na końcu szybu. Znowu mamy jakąś dziurę. O nie! Znowu musimy się prze- przedostać koło Tobiego. Ale czy ten Tobi puścił... Czy ten Tobi właśnie puścił bąka? Widzieliście ten zielony dym? Leci dym z pieluchy. Tobi, nie, Tobi, zostaw nas. Nie dotykaj. Sio. O. O. <laughs> <laughs> Oj, koleżankę nam za... przejechał. Wydostaliśmy się. Jesteśmy na zewnątrz. Tak. Udało się. Udało nam się wydostać z daycare. Udało nam się wydostać z tobby daycare, ale... A co to? Możemy się wykąpać? O! Ale crazy, ty pływasz. Nie wiedziałem, że potrafisz. Hop. Co mamy tam na końcu? Jakąś budowlę? Musimy się przekonać na własnej skórze, co tam mamy. Rozumiem, że tu musimy wbiec naokoło, żeby poskakać. W skokach jesteśmy najlepsi. Oj, prawie spadliśmy, ale jesteśmy już przy samym końcu, myślę. Tak? Jest, udało się. Cześć, Tobi. Ole, mamy super prędkość. Łódź podwodna. W tym odcinku zostaliśmy łodzią podwodną. Wystaje nam peryskop i szukamy przeciwników. O! O nie! Nie wiedziałem, że można tak polecieć. O, popsuliśmy grę? Super prędkość. O, my lubimy super prędkości. O, ale zasuwamy. Ale nie możemy. O, szkoda. Możemy. Uuu, skok za mapę. To by było na tyle z tego odcinka. Dzięki, że oglądałeś. Nie zapomnij zostawić suba, kliknąć dzwoneczka i poprawić lajkiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.